Cześć! Witam wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak przygotować bardzo ładną wodną świeczkę. Na początku potrzebujemy mieć ląd i stanowisko pływające. Wcześniej wyciąłem sobie bok pięciolitrowego baniaka i teraz wytnę sobie kolejny kawałek. Teraz za pomocą rozgrzanej igły musimy zrobić sobie dziurkę. Pamiętajcie, żeby nie trzymać bezpośrednio igły, ponieważ się po prostu poparzycie. Teraz musimy sobie odciąć kawałek włóczki, która będzie naszym lądem i po prostu musimy przełożyć przez nasz otwór. Mamy gotowy ląd. Teraz bierzemy sobie wybraną szklankę i możemy dodać muszelki. Ja dodam takie kuleczki. Teraz dodajemy wodę i dodam trochę barwnika spożywczego niebieskiego. Zamieszam. Teraz wlewamy olej. Dodajemy nasz ląd. I teraz musimy chwilę poczekać, aż zamoczy się w oleju. I nasza wodna świeczka jest gotowa. Gdy skończy się palić, wystarczy dolać nowego oleju i podpalić od nowa.